Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 6.2. Zapoznajmy się z treścią zadania. Znajdź najdłuższy ciąg kolejnych dni w roku, w których stopień zachmurzenia nie wzrastał w stosunku do dnia poprzedniego i jednocześnie wartość wyprodukowanej energii nie malała w stosunku do dnia poprzedniego. Podaj długość tego ciągu oraz datę pierwszego dnia tego ciągu. Jest tylko jeden taki ciąg. I mamy tutaj podany przykład. Najdłuższy ciąg ma długość 4 i rozpoczyna się 22 stycznia 2022. To jest w tym miejscu. Jak widzimy, stan zachmurzenia jest coraz mniejszy, natomiast jak widzimy, produkcja w ogóle nie spada. Zadanie rozwiążemy w programie Excel. Przejdźmy do programu. Jesteśmy już w programie. Pusty skoroszyt. Dane z pliku tekstowego. Szukamy plików dołączonych do zestawu maturalnego. Nas będzie interesował plik fotowoltaika. Importuj. Załaduj. Do rozwiązania tego zadania stworzę sobie jeszcze jedną kolumnę, którą nazwę czy. Pierwszego dnia warunki zadania nie są jeszcze spełnione. Czyli tutaj możemy w standardzie wpisać wartość 0. Natomiast drugiego dnia już będziemy sprawdzać, co się dzieje. Wykorzystamy do tego funkcję jeżeli, czyli równa się jeżeli. Ze względu na to, że muszą być spełnione dwa warunki, wykorzystam sobie teraz funkcję oraz. Pierwszy warunek to oznacza, że zachmurzenie musi być takie samo lub mniejsze. Czyli komórka D3 ma mieć wartość mniejszą lub równą komórce D2. Średnik. I drugi warunek, produkcja musi być taka sama lub większa, czyli komórka E3 musi mieć wartość większą lub równą od komórki E2. Zamykamy funkcję oraz. Średnik. No i co, jeżeli oba warunki są prawdziwe? Wówczas możemy zacząć naliczać pierwszy taki dzień, czyli do komórki H2 możemy dodać wartość 1, czyli plus 1. Średnik. Jeżeli natomiast te dwa warunki nie są spełnione, to znaczy, że nie było ani jednego takiego dnia, czyli znowu mamy wartość 0. Zamykamy nawias funkcji jeżeli. Enter. No jak widać, tutaj te warunki nie zostały spełnione, dlatego mamy wartość 0. Kopiujemy naszą formułę do pozostałych komórek. Teraz w komórce J znajdziemy sobie wartość maksymalną dla naszej kolumny H, czyli równa się. Wykorzystamy tutaj funkcję max Na naszej kolumnie H, czyli H dwukropek H. Zamykamy nawias Enter. Czyli najdłuższy taki ciąg wynosi 6. Tą wartość możemy znaleźć, wykorzystując formatowanie warunkowe. Zaznaczmy sobie kolumnę H, formatowanie warunkowe, nowa reguła, komórki zawierające, wartość komórki równą i mamy tutaj wartość powinna być równa 6, czyli wpisujemy szóstkę. Typ formatowania, czyli formatuj. Weźmiemy sobie wypełnienie kolorem czerwonym, OK, zatwierdzamy OK. Teraz możemy znaleźć nasz ostatni dzień tego ciągu. Tutaj, jak widzimy, mamy ostatni dzień tego ciągu, a tutaj mamy pierwszy dzień tego ciągu. Czyli naszym rozwiązaniem byłaby data 26 maja 2022 roku. Ja tą datę znajdę przy pomocy formuły. Przejdźmy na górę naszego arkusza i tą datę wyszukamy sobie w tej komórce. Wykorzystamy do tego funkcję indeks. Równa się indeks. Najpierw, jakie dane mnie interesują? Mnie interesują daty, czyli kolumna A, czyli A dwukropek A, średnik. Żeby wiadomo było, jaka data mnie interesuje, wykorzystam teraz funkcję podaj pozycję. Najpierw szukana wartość. Szukana wartość jest w komórce J3, średnik. Gdzie mam tej wartości szukać? Mamy jej szukać w kolumnie H, czyli H dwukropek H, średnik. Dopasowanie musi być dokładne, czyli wartość 0. Zamykamy funkcję podaj pozycję i zamykamy funkcję indeks. Enter. Nasza wartość nie jest prawidłowa, ponieważ nie jest właściwie sformatowana. Naciskamy prawy przycisk myszy, formatuj komórki, data. OK. Poszerzymy naszą kolumnę i żeby nasza data była poprawna, od naszej daty musimy odjąć o jeden dzień mniej niż ma długość naszego ciągu. Czyli nasz ciąg ma długość 6, czyli musimy odjąć 5 dni. Czyli w naszej formule wystarczymy, że teraz dopiszemy minus 5. Enter. I teraz możemy sprawdzić nasze rozwiązanie z odpowiedzią. Jesteśmy już w odpowiedziach i rzeczywiście najdłuższy ciąg wynosi 6 i zaczyna się 26 maja 2022 roku. Czyli poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.